Filtracja jak w każdym jednym praktycznie takich tych gabarytów akwarium morskim, no, na sampie, bo jest to wygodne po prostu. Ja tu akurat mam filtrację na sampie, który przerabiałem dwa razy i będę go przerabiał po raz kolejny. Poklejone na szybko przed pierwszymi urodzinami sklepu, żeby to odpalić. Oczywiście poklejone także wszędzie sól i tak dalej, ale chodź zobacz. Filtracja opiera się na takiej zasadzie, że po prostu no, woda musi zapierniczać. Komory są wklejone w zupełnie inny sposób, one są wklejone tak testowo, że tak powiem.
No to na jaki zbiornik jest? Jaka to jest pojemność tego sampa? Tam wcześniej wspominałeś, ale...
Tu jest 400 litrów sam? Bo to jest 150 albo 2 metry? Kurde, nie pamiętam. No jest dość spory, on ogarnia te dwie wanny. Więc no, tych medii filtracyjnych też tu jest dość sporo. Jest tu też taki miszung tych medii, ale jak tylko uda mi się ogarnąć kwarantannę, to planuję go przebudować, ponieważ chciałbym rollermat w nim zamontować. Jest to świetne urządzenie, które...
A to na watę taką, co przeciąga.
Tak, genialne urządzenie, które bardzo pomaga, ponieważ w tym momencie codzienna wymiana włókniny dla mnie obowiązek, o którym zapomnę na 100%. Jeżeli chodzi o cały detrytus, no to na dzień dzisiejszy jedyne urządzenie, które zbiera ten detrytus, to jest ten odpieniacz, o przepraszam, który był czyszczony w sobotę i zobacz, jaki on jest zaklejony. Czyli jest tego dużo. Ja go czyszczę średnio co 3-4 dni i prawdę powiedziawszy nie bardzo mam pomysł, skąd ten detrytus się bierze, ponieważ ryb tu nie jest jakoś bardzo dużo. Koralowce same z siebie no, karmię, ale nie karmię aż tak bardzo, żeby tu był jakiś taki szał. Nie wiem, dlatego chcę zamontować ten rollermat. Co tu dalej z filtracji? Działa to na dwóch pompach obiegowych, bo tak jest bezpieczniej. Odpieniacz jest dużo za duży, bo ten odpieniacz, który tutaj jest, on jest do 2000 litrów wody, ale specjalnie taki wziąłem, ponieważ jak jest obklejony, to jego wydajność spada. No niestety coś za coś. Pojemnik na dolewkę, bajzel w kablach jak u większości.
Dozownik nawozów widzę jest.
Pompa, to nie nawozów, ale minerałów.
A.
Ja, że jestem neandertalczykiem, jeżeli chodzi o nowości, staram się unikać wszelkiego rodzaju rzeczy połączonych po Wi-Fi z internetem, z chmurami i tak dalej. Jest to manualny dozer, w którym jeżeli ustawię raz dawkę, to dopóki jej nie zmienię, to tak będzie. Tu żadne aktualizacje oprogramowania, żadne inne cuda nie mają wpływu na działanie tego sprzętu.
Leje się tu zwykły balling. Może nie tyle zwykły, bo leję tu koncentraty, nie będę wymieniał firmy po raz kolejny, ale koncentraty ballinga ogólnie dostępnego. Tu już jest rollermat, w tym akwarium troszeczkę inaczej sam wygląda. Komory są wklejone w ten sam sposób, ponieważ fenomenalnie to działa. Jest rollermat, który obsługuje do 1500 litrów bodajże. Rollermat średnio na miesiąc czasu wystarcza mi rolka. Jeżeli tylko jest dobrze ogarnięta cyrkulacja i lampa UV akurat tu jest włożona doraźnie teraz, ale też będzie zamontowana tak docelowo, gdzie będzie bypass zrobiony. Wszystko no zawsze wychodzi w praniu. Powiem szczerze, że jak składam u siebie zbiorniki, to gdzieś tak podchodzę do tego, a przecież se poprawię. Jak u klientów te zbiorniki składam, to staram się tak robić, żebym nie musiał tam wracać i przerabiać tej hydrauliki, bo
Znaczy, żeby unikać dodatkowej roboty niepotrzebnej, nie?
wyjazdów, głównie chodzi o czas. Ja niestety z tym czasem mam bardzo duże problemy. Notoryczny brak czasu to jest choroba, której nie mogę się pozbyć, bo w momencie, kiedy myślę, że już mi się udało wyjść na prostą z czasem, no to okazuje się niestety, że coś wchodzi nowego, co po prostu no, zabiera mi czas. Tu jest regał akurat na żywej skale,
O.
bo testuję dwa rozwiązania i sprawdzam, który będzie się najlepiej, które będzie najlepiej działało w przypadku takiego regału i w przypadku dociążenia, bo no nie ukrywam, że te regały są dość obciążone, ponieważ no tu na chwilę obecną jest gdzieś około 50 ryb i na chwilę obecną działa to ok. Jest tu skała, która jest od, ja wiem, 6 lat ją mam? Przynajmniej w większości. Te ciemne to na pewno jest skała, która jest u mnie bardzo długo. Te jaśniejsze to może być skała, która tam powiedzmy od roku czasu jest. Tak samo jest roller mat, który genialnie wyłapuje wszelkiego rodzaju detrytus. Naprawdę bardzo, bardzo pomocne urządzenie. A drugi regał mam na ceramice.
No. No, tu widzę biobale. Jak to tam się nazywają?
To nie są biobale, to są kulki mineralne, przyjacielu.
Ceramika.
Jest to produkt, który jest naprawdę produktem fenomenalnym, jeżeli chodzi o akwarystykę morską. Bardzo dobrze się sprawdzają. Mam tu, ze względu na to, że budowa całego regału nie pozwalała mi na wstawienie szerokiego sampa, nie robiłem tu komór żadnych grodziowych i ta woda swobodnie przepływa. Dlatego jest też tak duża ilość tych medii filtracyjnych, bo no, gdyby tu było, przykład powiem, nie wiem, 5 kg włożone, mogłoby to nie pyknąć. Nie wiem jeszcze docelowo, jak to będzie się zachowywać, ponieważ regały są w miarę świeże. Na razie jest wszystko w porządku, ryb jest dość sporo, nie mam problemów z parametrami wody.
Ryby nie chorują, nie stresują się. Oczywiście zdarzają się jakieś tam wysypki ze stresu, ale w ostatnich 2 tygodniach jest to, można by powiedzieć, tak nawet troszeczkę bardziej nagminne, ze względu na to, że naprawdę bardzo dużo ludzi tu w ostatnim czasie się przewinęło i te zwierzęta też to odczuwają, bo jeżeli przewinie się tam 5 osób dziennie, to nie ma problemu, ale w urodziny sklepu było tu prawie 80 osób.
No tak, bo to jest ruch, stres, każdy podchodzi, ogląda, więc ryba to też odczuwa, także.
Tak. Tak, i to jest dla nich dość dużym takim wyzwaniem, że tak powiem. Ale jako tak te systemy jeden i drugi działają. Woda zapiernicza, woda jest dotleniona i tak to ma działać. I tam jest też lecznica, gdzie mam pokolce akurat w tym momencie na leczeniu. Także jest to pomieszczenie, które jest podstawą takiego sklepu, no bo inaczej nie ma możliwości prawidłowego przygotowania ryb do wyjścia do akwarium, no bo nie sztuką jest wpuścić z worka i na drugi dzień sprzedawać, kiedy możesz komuś ubić całe akwarium, gdzie przykład powiem, nie wiem, ktoś ma 1000 litrów, ma zamkniętą praktycznie obsadę, ale marzy o jakimś pokolcu. Wpuszcza tego pokolca prosto z wora, on jest tańszy o 50-70 zł i nagle się okazuje, że wchodzi odinoza, wchodzą pasożyty, ryby nie dość, że są zestresowane, to w większości kończy się to ubiciem prawie całej obsady, nie? Bo
No tak, a sami też nie zawsze kwarantannę sami też nie zawsze zrobią, nie? Bo nie każdemu się chce, nie każdy ma możliwości, nie?
prawdę powiedziawszy, w większości przypadków nikt nie robi kwarantanny. Prawdę mówiąc, jak rozmawiam z ludźmi po pewnym czasie, przyznają się, że robią, jedyna aklimatyzacja, którą robią, to jest aklimatyzacja temperaturowa, czyli kładą worek na górze, on wyrówna się temperatura. Niektórzy ci bardziej ryzykanci przelewają z worka z tą wodą ze sklepu. Jeżeli jest to naprawdę dobrej jakości sklep i dobrej jakości woda, nie ma problemu. Aczkolwiek w każdym sklepie może się zdarzyć to, bo tu jednak te dostawy rotują, prawda, że nie jest to tak, że mamy osobne zbiorniki na Sri Lankę, osobne zbiorniki na Dżakartę. Często jest tak, przykład u mnie w sklepie, jest tak, że ryby najpierw mają tą kwarantannę. Jak widzę po tych 2, 3, 4 niejednokrotnie tygodniach, że wszystko jest w porządku, ryby lądują w regale, który jest regałem handlowym. Były sytuacje, że ryby były w kwarantannie i 3 miesiące, bo niestety trzeba było je przeleczyć albo miedzią, albo jakimiś innymi środkami, bo były najczęściej z Bali przychodzą dostawy, które są w stanie jakim są. No ale na to już wpływu niestety nie mamy. Niektórzy importerzy też zależy im na tym, żeby jak najwięcej sprzedawać, żeby sklepy zamawiały u nich, nie u innego importera, dlatego zmniejszają ilość wody, w której ryby przychodzą. Ryby przychodzą podtrute amoniakiem, ryby przychodzą tak zasyfione, że niejednokrotnie otwierając boks. Powiem tak, jak ja zaczynałem pierwsze dostawy ściągać, to zamawiałem sobie po 2 rybki. W tym momencie zamawiam po 8, po 10, bo niejednokrotnie, jak na przykładzie babek kopiących jest tak, że już w boksie przychodzą 4 martwe. Więc jeżeli zamówiłbym 2, nie mam tych ryb w ofercie.
No jest jak jest na dzień dzisiejszy i nic tu z tym nie zrobimy. Uważam, że każdy sklep, który oferuje towar, sprzęt, może nie tyle towar, co sprzęt, powinien sam używać tego sprzętu i powinien na ekspozycji mieć po prostu ten sprzęt wyeksponowany, żeby klient przychodzący mógł sobie spojrzeć, że lampa X, lampa X w wersji takiej, lampa Y, lampa taka, siaka, owaka. Dobierasz sobie wtedy, ja mam urządzenie, znaczy no jest to mój prywatny telefon, ale w tym urządzeniu są wszystkie aplikacje wrzucone. Jeżeli chcesz się pobawić lampą X, ja ci daję aplikację, możesz sobie dobierać kolory. Jeżeli będziesz chciał na przykład, nie wiem, zobaczyć, marzy ci się taka poducha, a chciałbyś lampy tamtej firmy, przestawiam ci tą poduchę, dajemy jej pół godziny czasu na to, że ona się zaaklimatyzuje, dobierasz sobie to jak chcesz. Na tej ekspozycji masz wiodące produkty w tym momencie na rynku. Brakuje mi jednej lampy, którą będę chciał niebawem też zawiesić. Zmieniam co jakiś czas umiejscowienie nad danymi zwierzętami, bo o ile widzę, że ta lampa świetnie działa z poduchami i tak dalej, to teraz będę przewieszał inną lampę na przykład nad eufilię. Chcę zobaczyć, jak one będą reagowały na to światło, jakie ustawienia. Nie jest to problemem, to jest 15 minut pracy i będzie ta zamiana zrobiona, a będzie to kolejna wiedza, którą będę mógł się podzielić z klientem, bo klient nie ma możliwości takiej. Później się dzieje, jeżeli klient ma do bludu pieniędzy, to nie ma problemu, czy on sobie kupi lampę jedną, drugą, trzecią, czwartą, później leżą na półce i kurzą się, ale to jeżeli go stać na takie zabawy, to jak najbardziej, niech się bawi. Ale klient, który przychodzi do mnie, który ma okrojony budżet, ewentualnie w większości przychodzący klienci to są młodzi ludzie, którzy te pieniądze zbierali, mają z osiemnastki, często z jakiejś innej imprezy, część rodzice im pomagają, no nie mogą sobie pozwolić na to, żeby kupić sobie na przykład, nie wiem, lampę Riffler i nagle się okazuje, że jest to lampa, która albo im jest kompletnie niepotrzebna, bo jest za mocna, albo nie spełnia ich oczekiwań. Więc oni tu mają możliwość przetestowania tego produktu i dobrania go według swoich zapotrzebowań, bo no nie sztuką jest wywalić kupę pieniędzy, sztuką jest to zrobić na tyle rozsądnie, żeby to działało i żeby nie zrujnowało ci budżetu, bo tak jak już wcześniej wspomniałem, no można jeździć 50 samochodami, tylko po co? Jeżeli lampy są najdroższym elementem praktycznie w akwarystyce i masz z tym mieć problem, no to chyba lepiej jest moim zdaniem kupić sobie dwa jakieś fajniejsze koralowce, aniżeli kolejną lampę.
Także tak. Tak samo jest z rollermatami, z odpieniaczami. Można sobie popatrzeć, można sobie sprawdzić. Ja mam popisane daty wymian włóknin, ile dany rollermat, jakie ma przepływy. Jesteśmy w stanie podkręcić na maksa, żeby zobaczyć, czy spełni rolę. Nie ma najmniejszego problemu z tym, żeby to na miejscu przetestować. I tak jak wcześniej wspomniałem, jeżeli którykolwiek sprzęt zakupiony u mnie w jakikolwiek sposób ulegnie awarii, no to jest ta pełna pomoc serwisowa też przy tym. Nie? To jest różnica między sklepem prowadzonym przez pasjonata, a sklepem internetowym skierowanym na typowy przemiał towarowy, bo tam jesteśmy tylko cyfrą.
No tak z ciekawości, bo tych zbiorników trochę jest. Jak to wygląda, bo tak mnie też to ciekawi trochę, taka codzienna opieka tego jakby, nie? Tam podmiany wody, tego typu rzeczy, bo jakby no każdy ma akwarium, wiadomo ile małe akwarium w domu potrafi czasu zająć, a tu tego jest dziesiątki zbiorników, więc...
Codzienna opieka wygląda tak, że kiedy w poniedziałek rano zaczynam serwis, on trwa do godziny 12, ponieważ później jadę do pewnej firmy serwisować zbiornik u nich, który jest jeszcze większy od tego zbiornika, więc tam też mam zabawy trochę. Serwisowanie i obsługa całego tego grajdołu wygląda w sposób taki, że jak zaczynam w poniedziałek, to kończę w sobotę.
Aha.
I zaczynam od poniedziałku z powrotem. Zaczyna się zazwyczaj podmianą w wannie z koralowcami. Tu idzie podmiany 200 litrów. Na kolejny dzień, kiedy napełni mi się cała beczka, sól się wymiesza, bo na chwilę obecną nie mogę sobie pozwolić na wstawienie Mausera, aczkolwiek już myślę nad wstawieniem 600-litrowego Mausera na solankę. Na chwilę obecną mam 240 litrów w beczce i ta beczka, prawdę powiedziawszy, to jest dobowa, bo 200 litrów mniej więcej idzie do wanny. We wtorek 200 litrów jest podmiany, tu na dziś będzie naszykowana solanka. Później biorę 200 litrów, wymieniam w zbiornikach z...
Bo to też tak standardowo plus minus 20% podmiany, czy więcej?
Nie, to są większe podmiany. W przypadku akwarii, tak w sklepach podmiany są większe ze względu na to, że jest dużo więcej ryb pływa. Jeżeli tu mamy na przykład obieg, Boże, ja nie pamiętam, liczyliśmy ostatnio, ale z sampem wychodzi chyba 670 litrów, to ja staram się robić podmianę tak w granicach 150-200 litrów, w zależności od tego, jak widzę, jak zbiorniki wyglądają.
No to faktycznie trochę pracy przy tym jest.
Tak, jest pracy, nie będę ukrywał, że troszeczkę przespałem temat stawiając sklep, bo w momencie, kiedy tu jeszcze nic nie było, mogłem po prostu wyrżnąć w podłodze odpływy wody, co by mi bardzo, bardzo ułatwiło.
No tak, tylko kranik i dwa kraniki i samo się robi, nie?
Niestety na dzień dzisiejszy jeszcze jestem na etapie codziennych ćwiczeń fizycznych z wiadrami, ale już doszło to do takiej perfekcji, że podmiana wody 200 litrów zajmuje mi gdzieś około 15-20 minut w wannie.
Czyli cały serwis taki, można powiedzieć, manualny, wiaderka i
Na razie tak, w tym momencie jak skończymy przebudowę kwarantanny, o której wcześniej wspomniałem, rozmawiałem już z hydraulikiem, powiedział, że będziemy się starać zrobić tak, żeby zrobić jakąś centralkę, która będzie mi...
spacerki.
Ja będę podchodził z wężem, ona będzie wypompowywać. Nie jest problemem wypompować wodę wężem, bo ja mam jak to zrobić. Problemem jest obliczenie ilości wody wypływającej. Miałem już 3 liczniki, które są na wąż zakładane i było tak zrobione, że miałem na jednym wężu w celu testowania założone 3 liczniki na jednym wężu. Każdy pokazywał inny wynik. Niestety no, ciężko jest o sprzęt dobrej jakości przy rynku zalanym chińskim towarem.
No tak.
I te liczniki w większości to są takie orientacyjne, a nie oszukujmy się, no jeżeli wypompuję z wanny 240 albo 280 litrów, a mam 200 wody solanki gotowej, no to pojawia mi się problem, bo ja wiem, że wymieszanie solanki można wymieszać w 15 minut, ale uważam, że lepsze efekty dużo są w momencie, kiedy solanka przynajmniej 12 godzin się kręci w tej beczce i ona naprawdę się dobrze rozpuści, aniżeli kiedy rozpuści się wizualnie, że jej nie ma tej soli, na dnie jest czysto, jest ok. Nie. Miałem nieraz taką sytuację, gdzie awaryjnie musiałem zrobić w ten sposób, bo zdarzyło mi się właśnie podczas testowania takich liczników, gdzie wypompowałem wody więcej, aniżeli pokazał licznik. Zdarzyło mi się robić na szybko, dosypując do soli do zbiornika, w którym mam RO, bo jest na to osobny zbiornik. No i niestety były kwiatki później. Nie było wyjścia. No ja zawsze, tak jak powiedziałem, zresztą też klienci przyjeżdżają do mnie po solankę, po wodę RO, bo wodę RO, jeżeli ktoś jest moim klientem stałym, to dostaje po prostu za darmo. Ja nie sprzedaję wody RO, bo niektórzy nie mają możliwości sobie wyprodukowania tej wody, nie chcą filtrów montować, nie chcą się z tym bawić. Dla mnie też kiedyś budowa filtra odwróconej osmozy to była czarna magia. Na dzień dzisiejszy mam filtr tak rozwinięty odwróconej osmozy, że beczka 200 litrów napełnia mi się w 3,5 godziny. On jedzie na 4 membranach, na zaworach przeciwzwrotnych. No, samych filtrów sedymentacyjnych wstępnych mam 8 sztuk. Dopiero później wchodzą węgle, 4 pojemniki z żywicą.
To ładny wynik.
No, staram się jakość tej wody trzymać jak najwyższą. Bo ci klienci, jeżeli przyjeżdżają do mnie, biorą tą wodę i korzystają z tej wody w swoich zbiornikach, to nie chciałbym, żeby się okazało, że z powodu mojej wody mają na przykład wykwity dino, czy jakieś okrzemki im wywala.
Woda, która ma 6-7 ppm na przepływowym TDS-ie, to moim zdaniem jest już woda, która się za bardzo nie nadaje do akwarium morskiego. A niestety podaż wody na naszym okolicznym rynku była taka, że kiedyś przywiozłem wodę o przewodności 14 ppm, jeszcze kiedy ja zakładałem akwarium. No to jeżeli 14 ppm mam wlać i zastanawiać się później, z czego są problemy, no to po prostu lepiej tą żywicę wymienić i mieć święty spokój. Tym bardziej, że klienci, którzy przyjeżdżają do mnie, którym pomagam te akwaria prowadzić, robią testy ICP. Bo to jest podstawa w akwarystyce. No nie oszukujmy się, okej, ludzie, którzy mają 10 lat, czy tam nie, długość stażu w akwarystyce nie jest żadnym wyznacznikiem wiedzy, bo można tak pokochać to hobby, że po 2 latach i własnych doświadczeniach będziesz wiedział, o tak, dobra, ten koralowiec delikatnie ma polipy skurczone, to znaczy, że brakuje tego, tamtego, owego. W porządku. Wiele osób niestety musi robić te testy ICP, żeby te zbiorniki prowadzić na odpowiednim poziomie. Ja zresztą też sam korzystam, ponieważ przy ilości akwarii, które ja serwisuję i które mają klienci, ja bym zgłupiał. Ja po prostu nie jestem w stanie zapamiętać tego wszystkiego, bo tak samo jak ze sprzętem. Jedni używają pomp X, drugi używa pompy Y, trzeci używa takiego dozera, czwarty używa innego dozera. Nie ma szansy. Ja sam się niejednokrotnie łapę, że przyjeżdżam na pierwszy serwis akwarium i podchodzę do pompy, z którą nigdy nie miałem do czynienia. No i wszyscy twierdzą, stary, przecież to jest zwykła manualna pompa, dasz sobie radę. Ja podchodzę i dla mnie jest czarną magią obsługa tego sprzętu. Tak samo nie jestem w stanie zapamiętać ustawień wszystkich urządzeń, jak i parametrów wody. Pytam zazwyczaj klientów, często jest tak, że po raz enty pytam, jaki ty masz duży zbiornik, bo nie pamiętam tego. Niektórych kojarzę, że mają malutką kostkę albo wielkiego cielaczka, jak ja to mówię. I wtedy staramy się wyjść na jedną drogę, żeby te akwaria były w jak najlepszym stanie. Dlatego też staram się trzymać stok towarowy, który jest na półce za kasą, taki, żeby każdy w przypadku problemów, jak przychodzi mu wynik ICP i nagle się okazuje, że brakuje mu manganu, molibdenu, boru czy czegokolwiek, przyjeżdża do mnie i tą chemię dostaje od ręki, ponieważ no, ważna jest w przypadku akwarium morskiego, o ile na efekt czekamy długo, o tyle natychmiastowa reakcja jest cholernie ważna, ponieważ niejednokrotnie 3 dni później już jest za późno.
I to jest ważne, dlatego cały ten stok staram się trzymać i zawsze mieć ten sprzęt na miejscu. Tak samo jest w przypadku sprzedaży na przykład lamp, czy pomp obiegowych, czy czegokolwiek. Ja mam każdy jeden sprzęt na zasadzie takiej, że przykład powiem, dziś psuje Ci się odpieniacz, który kupiłeś u mnie. Jest na gwarancji. Kupując w sklepie internetowym, zgłaszasz reklamację, pakujesz odpieniacz, wysyłasz go w Polskę. Według przepisów jest 30 dni i większość sklepów internetowych, tych największych, ma w nosie, czy ty masz ten odpieniacz, czy nie masz. U mnie, czy mniejszy, czy większy, dostajesz odpieniacz zastępczy. To samo jest z lampą. Ja mam na dzień dzisiejszy, nie będę lokował produktów, ale mam 3 lampy różnych producentów, które no, daję jako lampę zastępczą, bo miałem przypadek z lampą sprzedawaną przez pewną hurtownię w Polsce, lampa z importu z kraju kwitnącej wiśni. No niestety okazało się, że serwis trwał prawie 3 miesiące. Gdyby klient został bez lampy na 3 miesiące, no to ja nawet nie chcę myśleć, co ja bym miał w tym wypadku, bo dla mnie zero-jedynkowym podejściem jest takie, że coś się dzieje, akcja, reakcja.
To jest po akwarium, no dosłownie.
Nie ma ty przyjdź pojutrze, przyjdź za 5 dni. Staram się wszystko mieć tak, że jeżeli zostaje mi jedna buteleczka, w momencie jest zamówienie. W momencie zamawiam, bo jeżeli jutro przyjdzie mi klient po tą jedną buteleczkę, no nie oszukujmy się, nie jest to sklep spożywczy, gdzie tych buteleczek trzeba 10. Przyjdzie mi klient po tą ostatnią butelkę, to ja wiem, że ja pojutrze już mam dostawę świeżego towaru. Kolejną rzeczą, dlaczego też tak robię, jest to, żeby mieć cały czas świeży ten towar, bo niejednokrotnie zdarzyło się, że pojechałem do sklepu X, jeszcze jako akwarysta, wziąłem przykład, powiem, nie wiem, aminokwasy, przyjeżdżam do domu, okazuje się, że są pół roku po terminie, nie? I teraz pytanie za duży milion, jest to chemia? Może nie, przepraszam, aminokwasy nie są chemią, ale właśnie, wlać czy nie wlać?
Wlać czy nie wlać, nie?
Czy te 2 lata, które nakazują ustawy, czy to jest termin, który spowoduje, że te aminokwasy już są zepsute? Czy one się zepsują 2 dni później? Cholera wie. Dlatego myślę, że to jest bardzo ważne, żeby ten towar był świeży.
Znaczy tu powiem szczerze, no mega fajnie, że to mnie trochę zdziwiło to podejście, że fajnie, że nie zostawiasz klientów na lodzie, coś się psuje, dostają sprzęt zastępczy, a nie, że są miesiąc czy na przykład parę tygodni bez filtrów czy bez czegoś, nie?
I jak Wam wcześniej jeszcze
Bo to się w no niewielu sklepach coś takiego zdarza.
przed nagraniem Wam wspomniałem, że no ja jestem też właścicielem tego marketu, w którym jesteśmy. Wcześniej też było, no tam mamy w ofercie kosiarki, piły spalinowe i tak dalej. I mnie tego nauczyli klienci. Zresztą ja też bym chciał być tak potraktowany. W momencie, kiedy przychodził największy sezon, gdzie trawa rośnie z dnia na dzień, a klientowi się psuje kosiarka, no to pojawiały się cholernie wielkie problemy. Klienci niejednokrotnie czekali miesiąc czasu. Od tamtej pory, kiedy ja stwierdziłem, że ten sprzęt zastępczy to jest podstawą, Pierwszą rzeczą jest to, że wzrosła sprzedaż, ponieważ ten klient wie, że w momencie, kiedy cokolwiek się dzieje, on jest zaopiekowany, że nie musi się martwić i nie wiem, dzwonić do kolegi z Torunia czy gdziekolwiek, stary, nie masz jakiejś lampy pożyczyć, bo nie mam czym świecić, bo coś się stało. I tak samo jest zresztą na markecie, że jeżeli kosiarka się psuje, ja mam innych firm kosiarki, mniejsze, większe, które też ten klient dostaje. Drugą rzeczą jest to, że staram się polecać, staram się oferować i sprzedawać produkty, których używam sam, które wiem, że w momencie, kiedy dochodzi do sytuacji patowej, jestem w stanie wziąć telefon do ręki, zadzwonić i powiedzieć: słuchaj, Kaziu, Stasiu, Franek, mam taki i taki problem, mam takiego i takiego klienta i potrzebuję, żebyśmy to załatwili w trybie ekspresowym. Miałem sytuację, gdzie z winy klienta, po prostu, no nie będę ukrywał, lampa wpadła do akwarium. Wpadła częściowo, no.
No, skądś to znam. <laughs>
Ale zależało mi na tym, żeby nie zrobić tego w typowo polski sposób, tylko, to znaczy wpadła panu lampa do wody, sorry Winnetou, wywalona.
Trzeba było uważać, nie?
Tak, lampa pojechała na serwis, zadzwoniłem do serwisanta, do właściciela firmy zadzwoniłem, mówię, słuchaj, jest taka i taka sytuacja, proszę cię, zobacz, czy da się coś tam z tym zrobić. Zależy mi na ekspresie, zależy mi na redukcji kosztów, żeby klient nie miał problemów, zależy mi na tym, żebyśmy to zrobili tak, żeby był zadowolony. I to ja nie powiem, że to było 2 miesiące temu, czy 3 miesiące temu, to było rok temu, kiedy ja nie, że zaczynałem, bo u mnie od początku jest takie podejście i takie podejście będzie dalej, bo ten rynek nie jest jak rynek spożywczy. Mamy ograniczoną ilość klientów, więc ten klient musi być dogłaskany i musi być zadowolony.
No tak, bo raz przyjdzie, zrazi się, to już nie wróci, albo pójdzie gdzieś indziej, nie?
Musi być. Kończąc jeszcze historię lampy, lampa została zakonserwowana, wyczyszczona, zakonserwowana, zabezpieczona w sposób taki przez serwis, że klient używa jej cały czas. Nic się z nią nie dzieje, gwarancja o dziwo nie została anulowana, ponieważ serwis stwierdził, że jeżeli przyznajemy się bez bicia i nie świrujemy, no to warto też to docenić. A no nie będę ukrywał, że miałem też sytuację, kiedy klienci przychodzili i chcieli mi oddać trzydniowy sprzęt, który sobie popracował w akwarium, który no typowo takie zachowania ze sklepu internetowego, gdzie bo ja mam prawo oddać, to oddaję.
No tak, kupią, potestują i oddać za parę dni, nie?
Oczywiście większość klientów zna przepisy tylko te, które im odpowiadają. Nie doczytają już tej klauzuli, gdzie sprzęt, jeżeli był włożony do wody, traktuje się jako używany i tak dalej, i tak dalej. Ale zawsze, pomimo nawet takich sytuacji, gdzie niejednokrotnie ten klient zadowolony nie jest dopieszczony do końca, ale wychodzi załatwiony. Nie ma czegoś takiego, że stary, włożyłeś do wody, teraz to możesz, jak to mówili w wojsku dawniej, koniowi zameldować, że chcesz to oddać, prawda?
No tak.
No. Na tej zasadzie to u mnie działa i działać to będzie w ten sposób.